O, już nawet poszło. Cześć, dzień dobry. <laughs> Szybciutko, szybciutko dzisiaj. E, widzę, że no, zaskoczył mnie StreamYard, a tym bardziej chyba zaskoczył mnie Facebook. Dobra, to ja za, za ten czas sobie tutaj też odpalę jeszcze z boku i zobaczę. No, oczywiście na YouTubie niewyciszony głos, to już sobie to wyciszam. Okej, dobra, czyli widzę, że tutaj działa i transmisja już poszła. Spoko, fajnie. Tak, i jeszcze sobie zerkniemy na podgląd tutaj facebookowy. Dobra, widzę, że też wszystko działa. Tak, tak, dobra. Odpalimy sobie jeszcze podgląd tutaj z boku. I, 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 i zaraz zaczynamy. No właśnie, poniedziałek i postanowiłem sobie, mówię, to dzisiaj zacznę od, no zacznę od, właśnie, zaraz dowiecie się, od czego zacznę. Dobra. Ok, wyciszam, sprawdzę sobie, jakie jest opóźnienie, a opóźnienie mamy, a, mm, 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 sekundka, czterdzieści pięć, uuu, to jednak jest opóźnienie, jednak jest dwadzieścia sekund opóźnienia. To jest mało istotne, bo em, i tak możemy sobie mówić normalnie. Dobra, dobra. No to co, to ja zaczynam, bo to będzie króciutko. To będzie króciutko. Mam jedno proste pytanie do ciebie. Mm, czy chcesz zacząć w jakimkolwiek biznesie, czy chciałeś, chciałaś zacząć w jakimśkolwiek biznesie i spotkałeś się z czymś takim, że nie masz kapitału na start? Ja ci powiem tak, że ja zanim zacząłem biznesy internetowe, miałem oczywiście jakiś tam swój kapitał, no mimo to wiedziałem, że są też gdzieś różnego rodzaju biznesy, gdzie ten kapitał, wkład początkowy jest potrzebny troszkę większy, no a ja go wtedy nie miałem i dużo, dużo różnych biznesów gdzieś przechodziło koło mnie, ludzie w nie wchodzili i tak dalej, a ja nie, bo stwierdziłem, że nie będę wchodził, bo nie miałem po prostu takich funduszy. I powiem Ci, że jest prosty tekst i napisałem go w tym, w tym live'ie, tutaj w tytule tego live'a, w tym poście. Czy jeżeli dałbym Ci możliwość zdobycia pakietów wartości, pakietu wdrożeniowego wartości tysiąca euro w Properly, w Properly z firmą, z którą działam już od no, dziesięciu miesięcy, w której systematycznie zarabiam, no jakby nie patrzeć na, naj, no można powiedzieć, na najtrudniejszym rynku, który Forex nie, bez wątpienia jest bardzo trudnym rynkiem, większość ludzi niestety traci tam pieniądze, no właśnie. I gdybym dał Ci taką możliwość zdobycia takiego pakietu mini za tysiąc euro, wchodzisz w to?
Zastanów się, zastanów się jeszcze raz. Jeżeli dam Ci taką możliwość zdobycia tego pakietu, mając taki pakiet, możesz zacząć współpracę z Properly, nie płacąc ze swojej kieszeni. Z tym się często spotykam, że gdzieś dużo ludzi jest zainteresowanych, dużo ludzi chce wejść i tak dalej, i tak dalej i gdzieś dla nich te tysiąc euro na początek no, jest troszkę kwotą zaporową. Oczywiście są tacy, tak jak już były dwie osoby teraz chociażby w ostatnim tygodniu, które bez wahania, kiedy po zobaczeniu prezentacji mm, przestudiowały sobie ją raz jeszcze, zobaczyły szczegóły, napisali, pogadaliśmy, no i od przyszłego miesiąca, już właściwie od przyszłego tygodnia będą zarabiać w Properly. Jeżeli też chciałbyś, chciałabyś zacząć zarabiać na Forexie, w końcu zarabiać na Forexie, daj znać. Napisz tutaj komentarz, że jesteś zainteresowany, zainteresowana współpracą chociażby z Properly. A ja zdradzę Ci, powiem Ci, jak możesz zdobyć ten pakiet za tysiąc euro. Dobra, będę kończył. Jeszcze tylko tak gwoli przypomnienia. Dzisiaj o godzinie dziewiętnastej na fanpage'u Properly Miłosz Cichocki poprowadzi transmisję na żywo. Bądź zobacz, polub, przede wszystkim polub fanpage i zobacz, tam już jest ponad tysiąc trzysta ludzi. Duża część z tych osób już zarabia z Properly, część tych osób będzie zarabiała od przyszłego miesiąca, kiedy już wystartują nowe pakiety. Hmm, bo w Properly każdego dnia, pierwszego dnia miesiąca startują nowe strategie. Także jeżeli teraz dołączyłeś, dołączyłeś do tego live'a, zobacz sobie od początku. Pytanie zresztą jest tutaj u góry napisane w poście. Czy gdybym dał Ci taką możliwość zdobycia pakietu mini za tysiąc euro, pakietu wdrożeniowego, by zacząć współpracę z Properly, wejdziesz w to? Daj znać. Ja kończę, zbieram się, biorę się za kolejne działania, no i widzimy się niebawem.